Siemaneczko, z tej strony DIIM2 i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Pogromcy Mitów. Tak, dokładnie, mit 281. Czy koń porusza się wolniej niż mega wierzchowce, czy też same pety? I ho, i hio, hach. Powiem Ci tak, to nie jest tak, że koń porusza się wolniej. Każdy pet z tą samą prędkością porusza się inaczej. Niezależnie czy to jest koń, wierzchowiec, cokolwiek innego. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego jest taka różnica? Każdy z tych wierzchowców ma inną animację. Tak naprawdę moim zdaniem najszybszy jest lew, potem jest tygrys, potem jest koń. No i oczywiście są też te wolniejsze dziki, czy też moim zdaniem najwolniejsze chyba jest, ja wiem. Właściwie teraz muszę się zastanowić, co jest najwolniejsze. Chyba renifery właśnie są najwolniejsze, bo mają najgorszy skok. Szybkie też są mary senne i ta czerwona, nie pamiętam jak się nazywa, ale jest naprawdę tego bardzo dużo. Co do zwykłego konia, on ma taką standardową, jak też czarny koń, jakiś militar dodatkowe. One nie są jakieś mega szybkie. Jest szybszy od dzika. Dzik i renifer myślę, że są najwolniejsze z tych wszystkich. To jest tylko ze względu na animację. No tu masz pokazane akurat 5 będzie pokazanych różnych, z czego 4 to są różne, 2 to są tygrysy. No i jest taka zasada. Niestety lwa nie miałem dostępnego, chociaż teraz sobie przypomniałem, że lwa mam na Artemidzie, ale oczywiście po co pamiętać o tym przed nagraniem? No dobra, mniejsza z tym, ale mówię, lew jest najszybszy. Biały lew jest chyba najszybszy z tych wszystkich petów. I jeszcze ten dragon i pet, który nie pamiętam też jak się nazywa, ptaszek, też jest całkiem szybki. Ptaszek, no tak muszę go nazwać, bo za nic sobie nie przypomnę teraz, jak on się nazywał, więc to one są gdzieś tak w podobnych granicach jak właśnie mary senne i tym podobne koniki. Więc jak widzisz, to jest tylko animacja. Szybkość poruszania się jako animacja i nie ma jakiejś wielkiej różnicy. Mity 282. Jeśli mamy 3000 HP na 12 000 HP i założymy item 2 HP, to wzrośnie 12, czy to już to 3000? 3000, jak napisałeś, jest HP podstawowym, czyli tutaj się nie ma co zmieniać, nie ma co rzucać się nam tak naprawdę. Więc ja powiem od razu z góry, zwiększy się tylko ilość maksymalnego HP. HP ci nie urośnie o 2000. Gdyby HP rosło o 2000 do góry, to prawdopodobnie byłoby dosyć ciężko w ogóle kogokolwiek zabić. Dlaczego? Bo wkładał i nakładałby itemy, które mają po 2000 i nagle by mu się robiło 20 tysięcy, 20 na 20 tysięcy, więc rośnie tylko ta druga liczba. Kinzil, proszę bardzo, twoja odpowiedź jest taka, czyli rośnie tylko ta druga liczba. Czy postać z rangą na minusie może zadawać obrażenia drugiej postaci z rangą na minusie? Taber. A wiesz, że to jest dosyć zabawne, bo większość osób wie, Że takie coś jest, że można coś takiego zrobić, ale nie ma bladego pojęcia, że postać agresywna kontra agresywna nic sobie nie zada na wolnym, na agresywnym. Nie zaatakują się nawet. Ja wiem, że niektóre osoby nawet o tym nie wiedziały, chociaż widziałem dwa komentarze, które musiałem skasować, bo były bardzo wulgarne według do tej osoby. I powiem szczerze, że tak naprawdę chodzi tutaj przede wszystkim o to, że agresywny, gdy bije na wrogim, bije tak naprawdę na wolnym. Czyli wolny się by mu załączył, gdyby zaczął bić agresywnego. Dlatego zostało to zablokowane. Kiedyś się dało. Kiedyś była taka opcja, że miałeś na przykład agresywny, mogłeś bić drugiego agresywnego na normalnym agresorze i nic się nie włączyło. Teraz jest tak zrobione, że tego agresywnego drugiego nie da się bić, natomiast na wolnym, owszem, da się, na gildii da się, na wrogim i na normalnym nie masz szans uderzyć takiej drugiej osoby. Chyba że jakiś bóg jest, którego ja osobiście nie znam. No i tak to wygląda, więc no agresywny kontra agresywny nie uderzy siebie, jeśli nie da wolnego. Tak mogę powiedzieć, bo na agresorze nie ma szans dostać takiej drugiej osoby. Czyli mit 283 potwierdzony, czy nie da się. Kolejny mit to dotyczy tutaj Lykana. A nie, przepraszam, krycie. Krycie, krycie, tak, krycie. Że widać niby na minimapie i widać stópki na ziemi. No to niestety, Adrianie P., muszę cię zawieść, bo ninja znika z minimapy. Znika z minimapy, o proszę bardzo, tutaj zaraz będziesz miał dowód. Czyli to krycie, które zostało dodane całkiem niedawno, jest dosłownym kryciem. Ta postać znika zupełnie. A co ze stópkami na ziemi? No nie widać, żeby były jakieś stópki. On tu stoi, on tu biegnie cały czas. Biegnie w stronę stolika, ale może to jest spowodowane tym, że na przykład nie ma animacji czy czegoś. No to zaraz sprawdzimy to po drugiej stronie. Może przestał biec, tak jak teraz nie widzimy, że biegnie. Ale teraz też nie było widać, więc zaraz zobaczymy. Zaraz sprawdzimy to jeszcze w inny sposób, nagram ten sam mit i pokażę wam, że niestety, ale nie widać żadnych stópek. I mogę też potwierdzić to, że na minimapie znika, więc Adrianie, niestety nie masz racji. Kiedyś owszem, było widać stópki. Proszę bardzo, biegnie cały czas. Z minimapy znika, to już jest ustalone. I teraz biegnie dalej. Widzicie jakieś stópki? Bo ja tam nie widzę żadnych stópek. Nic, zero, nul. Że tak powiem, niewidzialność 100%. Czasem jak posty na Facebooku, gdy wrzucasz z linkiem. Też jest niewidzialność 100%, w ogóle nie są upubliczniane przez Facebooka w jakikolwiek sposób. No na tej samej zasadzie to jest. No i sami widzicie, że Ani nie widać stópek, ani nie widać postaci na minimapie, więc krycie 100%. Jeśli ktoś gra ninja, to PvP spotuje się do fulla i ma wszystko w nosie. Czyli jak widzisz, stópki i minimapa obalone, Adrianie, niestety. Mit 285. Wspomniałem wcześniej u Lykana. Czy Likan ma przeszywkę, czyli omija ABS? Odpowiedź brzmi, a no zaraz sam zobaczysz. Powiem tak, co do samego Lykana, on jest postacią bardzo silną. Nikt mi nie wmówi, że Lykan jest postacią słabą. Jeśli miałbym klasować postaci PvP, Lykan, BM. Co dalej? Ciężko powiedzieć, ale myślę, że może być to Smok, Body, WP. Healer też całkiem nieźle sobie radzi. A najgorsza postać do PvP? Ciężko jest określić, naprawdę. Ciężko jest określić, która postać jest najgorsza do PvP. W dzisiejszych czasach może być to mental. Naprawdę. Ale sam widzisz, ma szycie. Ma. A włączona jest tylko purpura, więc sam widzisz, zadziałało. Bije te 600 gdzieś tam co jakiś czas. Broń plus 0. Tak, pozdrawiasz mamę, tatę i rodziców. Też pozdrowimy twoją mamę, tatę i rodziców. Smutek. <laughs> No nic, i tak to było na tyle praktycznie w dzisiejszym odcinku. I mogę powiedzieć, że owszem, Lykan ma piękne przeszycie w swoich skillach. Mam też dla Was smutną i dobrą wiadomość za jednym zamachem. Jest to 57 odcinek, co nam daje jeszcze 3 kolejne odcinki maksymalnie, więc jeśli chcecie dołączyć do rodzinki Pogromcy Mitów, możecie napisać komentarz, w którym napiszecie mi jakiś mit. Ja mam jeszcze na następny odcinek mity, więc myślę, że kolejne, ostatnie 15 mitów muszą być mega, więc napiszcie, co uważacie, że jeszcze nie było, a co powinno się znaleźć. I kiedy robimy finał? Wielkie finale, grand finale? Myślę, że może w ten weekend, kto wie, czyli co, będziecie się mogli spodziewać aż 3 odcinków z Pogromcy Mitów? Bardzo prawdopodobne. W ten weekend na pewno skończę Gothica trójeczkę. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję, podobało się, polub, skomentuj, subskrybuj i napisz pytanie do następnego odcinka. Widzimy się niebawem. Pozdrawiam serdecznie DIIM2 i życzę udanego weekendu i mam nadzieję, że skończymy mity jeszcze przed niedzielą. Do zobaczenia, pa pa!